Dzień dobry, dzień dobry Państwu. No dzisiaj chcę zabrać Państwa nad taki przepiękny, położony w górach dam, czyli zaporę, niedużą, znaczy dużą, średnią, o tak, około 40 km od Pafos. Zapora ta jest przez cały rok zasilana strumykiem. Zresztą Państwo zobaczycie na zdjęciach, tam za zaporą jest stary bizantyjski most. Tam zaczynał się szlak, gdzie karawany handlarzy szły karawany wielbłądów i handlarze szli w głąb wyspy, no, po jakieś tam rzeczy, które im były potrzebne. Dam jest przepiękny, jest dużo basa, na którego ja głównie poluję na damach. Jest też jako jeden z nielicznych damów jest tam pstrąg. Z tym, że mówię, ja się skupiam na basach. Proszę Państwa, ja już o basach opowiadałem, o czym, jak ja łowię, więc oczywiście tu jest pełna sezonowość. Przy gładkiej wodzie na niektórych damach łapię na popery, czyli powierzchniową przynętę, ale to rzadziej. Ona się sprawdza, bas bardzo ładnie atakuje, również w zależności od pory roku i damu na takie spinnerbajty różnego koloru, bardzo fajna, z małą ilością zaczepów, jeśli jest jakaś roślinność, przynęta, a głównie, proszę Państwa, łowię na, no właśnie, na takie glizdy można nazwać z opadu, tak? No i teraz cokolwiek o tych glizdach. Tutaj paczka, no na przykład ten firmy Yum lub firmy Yamamoto. Takie paczki, to są akurat pięciocalowe te glizdy. Taka paczka kosztuje tu na Cyprze w tej chwili 13,50, czyli całkiem, całkiem. Ja no, nie ukrywam, że ze względów, ponieważ sporo tego wychodzi jednak przy braniach często one się zrywają. Ja kupuję u naszych skośnookich żółtych braci. To jest na przykład przynęta kupowana w Chinach. I szczerze mówiąc, tymi chińskimi wyrobami jestem no, może zachwycony, to za dużo powiedzieć, bo to, czym się tu zachwycać, robak, robak, tak? Ale jestem z nich bardzo zadowolony, bo na przykład ta firma Yumi, no, bardzo reprezentacyjny z brokatem, ale robak, ale on jest stosunkowo sztywny, a tu głównie chodzi przecież, żeby w opadzie była większa praca. Te chińskie są jak bardziej miękkie, I firma Yamamoto właśnie też fajne robi, bo też one są właśnie takie miękkawe. Tylko że na u Chińczyka ja za 10 sztuk płacę, no nie tam, załóżmy 4, średnio 4 euro, no tutaj 13,5 za paczkę 10 sztuk, no więc jest to spora różnica. Preferowane kolory, które ja preferuję i które się sprawdzają, to jest albo taki bursztynowy, to się dyniowy kolor nazywa, z brokatem, bardzo fajny, albo taka zieleń też z brokatem, bez brokatu. I w zależności od damów i wielkości basów, które tam są, ja troszeczkę tutaj zmieniam te rzeczy. To są na przykład chińskie, tak? To są czterocalowe chińskie. I proszę Państwa, ja, jeśli są mniejsze basy, ja łapię na czterocalowe robaki. I w zależności też od basa, jak on jest mniejszy, to uzbrajam to kotwiczkami w wielkości 1,0 lub 2,0. A jak na przykład są troszkę większe, średniej wielkości basy, to z kolei 2,0. Przy basach już takich bardziej konkretnych zawsze 3,0. I teraz tak, idealnie oczywiście można, to są haczyki, tak? To są haczyki firmy Gamakatsu i to trójka, i to trójka. Czym one się różnią? No to jest normalny z oczkiem haczyk, nic więcej, ale dostosowany właśnie do tego typu przynęt. <clears throat> Drugi rodzaj haczyka, na filmie będziecie tam mieli z bliska to pokazane, jest takim <clears throat> zabezpieczeniem metalowym, znaczy no takim metalowym, który teoretycznie ma uniemożliwiać, żeby samoistnie spadał robak z haczyka. No z tym to jest różnie, troszkę pomaga fakt. Ale muszę przyznać, że u żółtych naszych braci, tak? Kupiłem, tam trójek nie ma, kupiłem haczyki 2,0 rozmiar, haki, właśnie z takimi zabezpieczeniami i muszę powiedzieć, że jestem ich jakością jestem bardzo zbudowany. Tu już jest wyraźnie z drutu robiony ten zabezpieczająca taka łapka, ale świetnie się to trzyma, świetnie jest zrobione. Tak? I no i oczywiście ceny są nieporównywalne do Do japońskich haczyków, ale to się sprawdza. Czyli proszę Państwa, co mniej więcej na co łapie? No, praktycznie rzecz biorąc na Arminu łapie tylko na gumowe przynęty, w tym się specjalizuje, w zależności od głębokości, bo to powinno się teoretycznie, ale to też trzeba badać. W zależności od głębokości wody powinno się dać opaść robakowi na dno i później podrywać, zostawić, żeby opadł, podrywać, zostawić, żeby opadł. Jeśli jest płytsza woda, no tutaj na pobliskim damie mam miejsce, gdzie jest tam, nie wiem, 1,5 metra chyba wody. Oczywiście bardziej to polega na takim, no też opuszczaniu, ale i przy okazji ściąganiu. Żyłkę teoretycznie, czy ja plecionek używam, żyłka powinna być, no powinniśmy się starać trzymać w miarę napiętą, żeby było czuć uderzenia basa. Bas jest, jeśli żeruje i jest w tym miejscu, to bas bardzo gwałtownie bije i bardzo jest często jest tak, że przynęta upada, następuje natychmiastowe uderzenie i bas ucieka, przy okazji pięknie walczy. Także proszę Państwa, no to co, jedziemy na ten dam. Jak się domyślacie, nie, to będą drobne rybki tutaj na tym damie Arminu, ja będę łowił, ale woda jest naprawdę przepiękna i przede wszystkim jak się w dobry dzień trafi, może być tak, że cały zbiornik jest dla Was, nie ma ani jednego wędkarza, cisza, spokój, przepiękna przyroda. Zapraszam. No proszę Państwa, jesteśmy na Arminou Dam, zaborze Arminu. Przyjechałem tutaj na basy. Pewnie drobne basy, ale bardziej liczę na ilość niż na jakość. No idziemy łowić. No jeden malutki jest. Maleństwo. Ale jest. 2-1.
A, było coś, ale się oberwało. No i maleństwo ciągniemy. 3-1. Nie, jest. To jest oczywiście maleństwo, ale powiedziałem dzisiaj na ilość, a nie na wielkość. Kolejna ofiara. 4-1. No, ciągniemy drobnicę. Wynik 4-5. Poprawiłem w tym miejscu. Malutkie te basy, ale tu na Arminu ja przyjeżdżam, żeby pobić jakiś rekord w ilości, a nie w wielkości. Bo co do wielkości, to na pewno w tym miejscu, gdzie łowię, żadnego rekordu nie pobiję. Здравствуйте. Я хорошо слышал, что вы по-русски. А, хорошо, я поляк.
Очень приятно.
<laughs> Пробую что-то поймать, ale сегодня...
Да.
Ну не, почему? Что-то будет, пока день только начался.
No, я так долго не ловлю. В смысле, не целый день. Ну, там мелочь ходить, да.
Ну не, подальше, поглубже есть рыба, видно, но...
Не, ну видно, но, знаете, я там...
Не, ну спиннинг вот тут, дальше, вот там.
Я с этого угла там, да, где-то неделю тому назад, но небольших, но таких.
Да, здесь тоже поймали пару маленьких.
Но 25 в 3 часа.
А, ну да.
В 3 часа. И еще оборвал там, <laughs> значит, 10.
Ну да. Добрый день.
Ну, хорошо, будем пробовать. Znaczy one basy to idealnie się łowi, jak się od wody pod brzeg rzuca, wiesz, pod krzaki, pod jakieś tam zarośla, bo one stoją na ogół przy takich jakichś tam przeszkodach.
A tu jedyną przeszkodą to jestem ja w tym wypadku. No dobra, rzucimy tu. O. I wiatr. 8. Ale tu widzisz, to jest tak. Tu jest płyciutko, więc chodzi tylko drobnica. O, to jest już troszeczkę większy. To już jest troszeczkę większy. Dobra, ale w krzaki nie wchodzimy. O, poszedł w diabły. Cholera jasna. O. Brawo. 10. O, to wielkoludy już idą. Akurat te są gumy chińskie i dobre.
Aha. Ile taki komplecik?
Tutaj komplecik gum takich oczko wyższych, to jest 4 cale, tak? No ale to załóżmy 4 cale będzie kosztowało około 12-13 euro, 10 sztuk. Jednak u Chińczyka ja płacę, załóżmy, 3-4 dolary za to samo. A że sporo tego wychodzi, no to opłaca się kupić nawet jeśli wiesz, tak jak ta guma, tak? Ona mi dobrze pracuje, czyli mi się opłaca ze 20 sztuk od razu kupić, zrobić ze zapasem, wiesz, to się nie psuje, tak? Szczelnie zapakowane, to się to nie sparcieje.
A w tym wędkarskim w Kisonerdze kupujesz też coś?
Nie, ja kupuję albo na dole przy molu, tam jest... O Boże, jakąś... O!
Fisher King czy jakoś tam? Już nie pamiętam jak on miał. To chyba 11?
11, no, 70.
No, 11. No ale gumę już zgubiło, widzisz. Gumę już zgubiło. No, to jest, bo po prostu, wiesz, pewnych rzeczy się nie opłaca. Wiesz, no, na wędce ja nie będę oszczędzał. Ja muszę mieć dobrą wędkę, ale na przykład z tej serii, tak? Ta firma z tej serii robi, wiesz, a to z takiego, a to wiesz, na koniec już Bóg wie z czego robi. No to mnie absolutnie wystarcza ten model taki podstawowy. I tak jest wyśmienity, jak na moje łowienie absolutnie mi wystarcza, więc nie ma co wydawać o 100 euro więcej, tylko dlatego, że jest wyższy model, a de facto od strony praktycznie nic mi się nie różni. Wiesz, wiesz, żebym wziął do ręki i ja czuję, że to jest zupełnie co innego, wiesz, że nie wiem, o połowę lżejszy, no faktycznie, wiesz, no że mogę, wiesz, no, na ten model wyciągnę tylko 10 kilo, a tam 50, okej, może warto dopłacić, tak?
Podstawowe modele wystarczające. O połowę lżejsze.
Ale nie, to absolutnie nie. To jest później to już się zaczyna, wiesz, tak jak ty mówisz z rowerami, później się zaczyna wydziwianie, marketing i wydziwianie. No dzisiaj będziemy troszeczkę inaczej do zbiornika Arminu podchodzić, od dupy strony za przeproszeniem. To, co Państwo widzicie, to jest zachowany bizantyjski bodajże most, którędy tędy szły karawany w głąb wyspy, karawany wielbłądzie. A my sobie przejdziemy przez tą wodę, może się nie skąpiemy. Czyli jeszcze raz pokazuję most, strumyczek, a my idziemy nad zaporę. No to już jesteśmy blisko. Na razie bezwietrznie. No ja idę na płytką wodę. Tutaj dopływa właśnie ten strumyczek. I tam jak zejdę trochę niżej, zacznę łapanie. Dwa.